Witajcie moi drodzy, z tej strony Cichy pięć dwa pięć. Dzisiaj z wnętrza tutaj Citroena i zajmę się jedną sprawą, mianowicie tutaj zestawem wskaźników. Kupiłem żaróweczki, jak widzicie W jeden dwa W. Sprawa jest tego typu, że przekręcę tutaj kluczyk i dam bliżej, będzie lepiej widać. Ogólnie podświetlenie jest w porządku, ale nie mam na przykład kontrolki o włączeniu świateł. Jak widzicie, tutaj zegary przygasają, no ale kontrolek yy, brak. I tutaj chyba wyjmę tą kontrolkę jeszcze od airbagu, bo ona mi się cały czas świeci i żeby tutaj nie drażniła oka, to, to ją wyjmę. A tamte kontrolki założę i żeby tutaj sygnalizacja światełek była. Więc zapraszam Was do obejrzenia filmu.
No i moi drodzy, żeby tutaj właśnie dostać się do licznika, musimy wyjąć całą tą rameczkę, która tutaj się znajduje. A tu nic prostszego, po prostu trzeba ją wziąć i ostrożnie podważyć, żeby tutaj nie uszkodzić żadnych elementów. Mamy takie o spinki, które ją tutaj po bokach trzymają. Następnie mamy tutaj wkręty. Wykręcamy tutaj dwa wkręty przy pomocy Torxa T dwadzieścia. Jeden i tutaj drugi. No i już tutaj, jak widzicie, jest zegar luźny. Wyjmujemy tutaj nasze zegary. Możemy odpiąć tutaj wtyczkę, ale myślę, że nie jest to potrzebne. Wygląda to w ten sposób. O, tutaj wcisnąłem łącznik od awaryjnych, może i wypnę. O, wypinamy w ten sposób, naciskając tutaj końcówkę, przekręcając taką blokadkę. O, i wypinamy wtyczkę. I mamy nasz zegar. Przekręcam tutaj. O, i wyjmuję nasze żarówki. Teraz wyciągam, wkładam nową. O, wkładam tutaj i przekręcam. O, widzicie, prosta sprawa. Teraz drugą. Wygląda na sprawną. No ale zobaczymy. Wkładam, tak to wygląda. No i O. O. Proszę bardzo. Tak to nam się tu prezentuje. Teraz włożę i zobaczymy, czy te kontrolki są. Aha, miałem wyjąć jeszcze od airbagu, czyli to ta. No tych żarówek, jak widzicie, tutaj dużo jest. Te są od podświetlenia, a może też bym nowe założył. O, takie już czarne. Pewnie, że tak. O, takie czarne są. Założymy nowe. No jest dużo tutaj tych żarówek. Już wymienione żaróweczki, więc można montować je z powrotem. Kupiłem całe opakowanie. Tak pomyślałem, że żeby tu już nie zaglądać, więc zrobię podświetlenie całe w nowych żaróweczkach. Tu jakieś brakuje jednej, zaraz zobaczę pod światło, co to jest. Bo jak weźmiemy, tak spojrzymy pod światło, to widzimy piktogramy. A to jest, proszę Was, do diesla kontrolka o, o wodzie w filtrze paliwowym. Więc to tak nam się to prezentuje. No dobrze, zatem zakładam tutaj, wpinam kostkę. O. No i jak widzimy, tutaj wszystko nam działa. Kontroleczki, podświetlenie. No wypiąłem zegary, dlatego miga nam tutaj właśnie to podświetlenie. Już je wkładam. O właśnie. Przykręcam i ustawię datę i godzinę. Zobaczycie, jak to się tam robi.
Przygasają dosyć mocno, no ale już taki urok tych zegarów. Mam nadzieję, że tu widzicie. No i teraz wkładam tutaj rameczkę odwrotnie. O, w ten sposób. O, właśnie. Także żaróweczki mamy powymieniane. No i tutaj trzymamy ten przycisk książki. Wybieramy język English. Tutaj mamy do wyboru jeszcze niemiecki. Nie polecam <laughs> tego języka, bo to takie są komunikaty, jakby od razu ktoś miał nas tam zastrzelić. Hiszpański mamy tutaj, włoski, portugalski, no i taki francuski, angielski. No to zostawimy. Godziny. Jest godzina równiutko dwunasta, minut zero. Mam nadzieję, że widzicie tu przez moją rękę cokolwiek. O, może tak. Dobrze. I następny mamy rok, czyli dwa tysiące dwudziesty drugi. osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia dwa. Miesiąc jedenasty. jedenasty. Dzień dziesiąty. No i tu przestawiamy tryb dwadzieścia cztery dwanaście. Wybieram dwadzieścia cztery. Stopnie Celsjusza. Ach, ekonomii moda się uruchomiła. No widzicie, no takie to jest. Odpalę silnik. To dokończę tutaj ustawienie. Stopnie Celsjusza wybieramy. Kilometry na godzinę bądź mile tutaj mamy. No i tu cóż, mamy wszystko. No i tutaj możemy sobie zmieniać. Widzimy parametry. Litrów na sto trzydzieści pięć. No dobrze. No i tak to wygląda. Widzimy kontroleczki świecą. Mam nadzieję, że widać. Nie widać, to zaraz pokażę bliżej. Wygląda w ten sposób. Całkiem fajnie. W końcu nie mam tej kontrolki airbagu.
Przyjdzie pora, to wymienię taśmę pod kierownicą. Zresztą nagram Wam cały proces wymiany i zobaczycie, jak to się robi. Wtedy włożę żaróweczkę, żeby tutaj było wszystko ok. A póki co, no to wygląda w ten sposób. Nie pokazywałem Wam, ale później zorientowałem się, że nie świeci mi jeszcze jedna kontrolka, mianowicie kontrolka od hamulca ręcznego. Ta tutaj przy ładowaniu. Także też wymieniłem żaróweczkę i jest wszystko ok. I w ten oto sposób przebiegła tutaj wymiana żaróweczek podświetlenia i kontrolek. Zobaczyliście, jak to się robi. Także dziękuję Wam bardzo i pozdrawiam Was, Cichy pięć dwa pięć, i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!